Cześć! W tych pięknych okolicznościach przyrody pogadamy sobie dzisiaj o żarówkach od GOVEE, no i o takich specjalnych naświetlaczach, które montujemy na zewnątrz, bo przygotuję dla Was film również o tym, co ciekawego GOVEE przygotowało dla nas do zamontowania wewnątrz domu. No ale dzisiaj, zobaczcie, jesteśmy w moim sadzie, gdzie zamontujemy takie oto żarówki i takie oto duże naświetlacze, które zrobią nam tu zarąbisty klimacik. Zaczynamy! Jako pierwsze pokażę Wam tego typu żarówki z tego względu, że słuchajcie, one naprawdę są takie mega fancy, nie? Bo zobaczcie, one są takie jak kiedyś były te żarówki. Można je sobie rozwiesić, jest ich 15 sztuk w takim jednym pudełku. Można łączyć dwa pudełka naraz, czyli zrobić sobie taki 30-elementowy sznur z tego typu żarówek. Świecą bardzo mocno. Jeżeli je ustawimy w aplikacji na kolor biały, są w stanie oświetlić dane pomieszczenie, czy tak jak w moim przypadku jest to po prostu trampolina. Jeżeli sobie odpalimy jakieś ciekawe animacje, których jest naprawdę w aplikacji GOVEE bardzo dużo, no to nie dość, że jesteśmy w stanie sobie je odpalić, to jesteśmy w stanie połączyć sobie na przykład te żarówy z naświetlaczami i stworzyć niesamowitą atmosferę. Zanim przejdziemy do technikali, gdzie pokażę Wam chociażby, jak wyglądają te zasilacze, jak te kable wyglądają i czy to naprawdę wszystko jest odporne na działanie naszego deszczyku, to jeszcze rozpakujemy, zobaczcie, tego typu pudełko z naświetlaczami. Naświetlacze składają się w zasadzie z takich paneli LEDowych, bardzo mocnych paneli LEDowych, no i do tego dodawany jest taki szpikulec, dzięki któremu możemy wbić je w ziemię. I uwaga, uwaga, one są naprawdę bardzo mocno wodoodporne. Tak wygląda taki panel od GOVEE. Zauważcie, że tutaj mamy bardzo ładne to logo GOVEE. W ogóle jest wykończony bardzo tak ze smakiem. Nawet te kółka zębate, które tutaj są, te niebieskie, robią mega robotę. Naprawdę to wygląda super. Cały panel przedni jest taki mleczny. W środku możemy zauważyć, że on nie jest pełny tych diod LEDowych, tylko w środku jest taki panel składający się z wielu diod, bo tutaj mamy RGB, czyli jesteśmy w stanie wygenerować wszystkie kolory. Natomiast nawet widać, że tutaj mamy piach, bo o tym mówiłem Wam wcześniej, że mamy coś takiego do wbijania. No i mamy piach, ponieważ to już u mnie jest tydzień czasu. Tydzień czasu jest tutaj wbite. Parę razy już tutaj mocno padał deszcz, myślę, to może zamoknąć. No i wziąłem instrukcję obsługi, czyli sobie sprawdzam, czy ma IP65, bo IP65 to jest odporne na deszcz, no to taki deszcz, który kropi, nie? Sprawdzam sobie to, a to ma odporność IP66. IP66 to jest w zasadzie pierwsze takie IP, nie, może inaczej, ostatnie IP przed wrzuceniem tego do wody. Czyli no jeżeli byśmy tutaj mieli to wbite, no to ten deszcz może z każdej strony tutaj nawalać, nawet tam pod takim lekkim ciśnieniem, czyli takie fale wręcz tego deszczu i się z tym nic nie stanie. Ciekawostka, bo się też pytacie często, no dobra, ale co zobaczcie z tym tutaj kontrolerem. Kontroler ma nawet dziurkę na mikrofon, bo jesteśmy w stanie sobie ustawić, że jeżeli tutaj mamy jakąś muzyczkę, no to te naświetlacze, te panele w takt muzyczki sobie migają. No i to też jest wodoodporne. Wprawdzie IP65, czyli nie na jakieś takie, wiecie, bardzo duże ciśnienia tej wody, no ale jest odporne, czyli nie musimy tego chować na noc, jakaś rosa poranna i tak dalej, z tym tutaj nic nie zrobi. Jedyną rzeczą, którą trzeba tutaj podłączyć do tego, jest no sam zasilacz. Sam zasilacz, zobaczcie, czyli mamy ten zasilacz, ta sama część, która no tutaj nam robi z 250 V, no obniża nam tą napięcie, to nie jest wodoodporne, no i to trzeba powiedzieć, nie, że ta część nie jest wodoodporna, cała reszta no jest. Z tym, że ja mówię wodoodporna, wiecie, to jest taki skrót myślowy, wiadomo o co chodzi, że to jest odporne po prostu na warunki atmosferyczne, no nie wrzucamy tego do basenu, nie? Nieco inaczej jest przy naszych żarówkach. Słuchajcie, naprawdę bardzo mi się podobają. O i tutaj to mamy ostatnią żarówkę w rządku. Ostatnia żarówka ma dodatkowo, zobaczcie, tu taki uszczelniany. Wszędzie mamy uszczelniacze, takie gniazdo. No i to gniazdo jest po to, żeby podłączyć do tego kolejne 15 żaróweczek. Dodatkowo taką żarówkę można odkręcić. Tak, możemy odkręcić i zobaczyć, co jest w środku. No i w środku mamy dosyć mocne LEDy, na pewno na tyle mocne, że wystarczają do tego, żeby to wszystko fajnie się świeciło. Zobaczcie, tutaj też mamy uszczeleczkę. I teraz same te żaróweczki, oczywiście z tym kablem całym, mają IP65. Oznacza to, że to oczywiście może być zastosowane na dworzu, gdzieś na jakimś balkonie, nie wiem, na trampolinie, na drzewie sobie to można zawiesić. Sterownik ma też IP65. Co by mogło tak sugerować, że te panele naświetlające, które mają też moc dużo większą, można by było sobie zastosować na stałe gdzieś na przykład w podbitce domu, no bo one naprawdę mają to IP66 i to nam naprawdę wystarczy, no na lata można powiedzieć też, nie? Ważną sprawą jest to pomiędzy tamtymi LEDami, tymi naświetlaczami mieliśmy 3-metrowy kabel, a tutaj mamy no coś takiego, no to takie 80 cm gdzieś. No i tutaj mamy 15 żarówek, a tam mamy tych paneli 4. Oczywiście jesteśmy w stanie też przyłączyć się na sztuczną inteligencję. No i jak sobie to włączymy, to wówczas jesteśmy w stanie rozmawiać z naszą aplikacją GOVEE i po prostu mówimy jej, co chcemy. Chcemy wszystkie światła na biało, po prostu mówimy, zapal wszystkie światła na biało, zapala wszystko na biało i mamy tutaj lotnisko, ale jesteśmy w stanie no, na przykład poprosić ją o to, żeby zrobiła efekt policji. No i mamy efekt policyjny. Naprawdę zabawa z tym jest świetna. Docenią to nasi milusińscy, którzy no na pewno odkryją niejedną super animację. Pamiętajcie tylko, że apetyt rośnie w miarę jedzenia i czym więcej macie tego typu LEDów, systemów z GOVEE, tym jest po prostu ciekawiej. Zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć!